<laughs> Witam Was serdecznie. Pozdrawiam z Doboszówki na <laughs> kolejnej naszej mojej relacji z wyprawy Junakiem sto dwadzieścia trzy w Bieszczady. Jak widzicie, mam tutaj takiego sympatycznego <laughs> właściciela tej Doboszówki. Się domaga pieszczot. Słuchajcie, Doboszówka jest pięćdziesiąt kilometrów od Sandomierza w kierunku na wschód, pośrodku lasów janowskich. Pośrodku lasów janowskich. Piękne miejsce, jedzie się dosyć długo tutaj przez las. Prawie dwadzieścia kilometrów chyba żeśmy przez las jechali. I praktycznie kolejne miejsce na końcu świata, bo ostatnia wioska została za nami gdzieś jakieś pięć kilometrów, a ta wioska to jakieś dwie chałupy i jeden sklepik. I tak wygląda cała wioska. Wczoraj wyjechaliśmy z Brzezin o godzinie dziesiątej i ruszyliśmy pierw w kierunku Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Zahaczyliśmy dwa zamki w Mirowie, drugi w Bobolicach. Ten w Bobolicach jest piękny, zresztą zamieniony na hotel. A ten w Mi-, w Miro... O, ja cię sunę. Przed chwilą powiedziałem. Dobra, ten pierwszy w każdym razie to jest totalna ruina, ale, w każdym, ale można za to wjechać sobie, no w każdym razie myśmy wjechali motocyklami na wzniesienie, na którym stoi zamek. I tam sobie zrobiliśmy małą sesję zdjęciową. Zjeżdżając z tego wzniesienia, Marek się wyłożył na swojej Yamaszce. Ona nie ma opon przystosowanych, żeby się poruszać w takim terenie. Mi to na moich endurakach nie sprawiło żadnego problemu, więc sobie spokojnie zjechałem. Zresztą filmik gdzieś tam dostępny już jest bodajże na fejsie u mnie. Jak ktoś jest ciekawy, to pewnie znajdzie i obejrzy sobie, jak to wyglądało. W każdym razie dojechaliśmy do tej Doboszówki, no ale po drodze były jeszcze, e, był jeszcze Szydłowiec. O, Szydłowiec bardzo, bardzo fajne miejsce, bardzo ładne miasteczko. E, otoczone starymi murami obronnymi. Bardzo fajnie to wygląda. Duża brama, yy, wszystko murowane, odnowione częściowo. Mury się zachowały w trzech czwartych. Yy, także można sobie Szydłowiec zobaczyć. Warto. Warto zatrzymać się w Szydłowcu. A za Szydłowcem, słuchajcie, yy, jest taka miejscowość jak <laughs> Kurozwęki. Jest tam pałac odrestaurowany, jest tam hodowla bizonów amerykańskich, małe zoo.
Pałac też jest warty obejrzenia, warto się zatrzymać. Tak samo ta wioska, która tam jest koło tego pałacu, też jest bardzo ładna. Bardzo dużo ludzi, bo tam i właśnie dzieciaki zabierają na, żeby pokazać te zwierzaki i siedzą osły, ryczą. Można się przejechać konno. Także takie atrakcje w Kurozwękach. Ciężko zapamiętać, jeszcze trudniej wymówić. Na kolejnym etapem to już był Sandomierz. I w Sandomierzu zatrzymaliśmy się <clears throat> na trzy godziny. A w Kurozwękach jeszcze chapnęliśmy małą karkówkę, popiliśmy piwkiem. Także to była nasza głodówka do Sandomierza. W Sandomierzu zamówiliśmy sobie też tylko sałatkę z łososiem. <laughs> I posiedzieliśmy ze trzy godziny na rynku, podziwiając Sandomierz. Wczoraj było ciepło, słonecznie, było pięknie, także warto było zatrzymać się w Sandomierzu. Jedno chyba z piękniejszych miejsc, jakie do tej pory widziałem, ten Sandomierz, jeżeli chodzi o miasta mijane po drodze. Motocykl jak to motocykl śmiga, nic się nie dzieje, cały czas jesteśmy w drodze. No i dojechaliśmy, z Sandomierza ruszyliśmy już po osiemnastej. No i tutaj dojechaliśmy, no chyba dziewiętnasta trzydzieści była. Coś takiego, dziewiętnasta trzydzieści była. Pani na nas czekała już z obiadokolacją. Był domowy rosół. Tutaj na miejscu przygotowany, nie gdzieś tam dowożony. I były wyśmienite, słuchajcie, pierogi z mięsem. Także żarcie tutaj mają pierwsza klasa. Warto do Doboszówki się wybrać. Pokoje są czyściutkie, nowiutkie, no naprawdę wysoki standard jest. A oprócz tego jest tutaj można spać, można zamówić sobie nocleg na sianku. Jest pole namiotowe, jest stawek, można łapać ryby, do lasu iść na grzyby, pojeździć konno po okolicznych lasach. Także bardzo fajne miejsce. Cisza, spokój, ptaki śpiewają, kaczki sobie chodzą. Także rano dzięcioły stukają. Jest tutaj naprawdę pięknie i warto się tutaj wybrać. Dzisiaj już ruszamy w kierunku Polańczyka. Także mamy do pokonania kolejnych ponad dwieście kilometrów. Może gdzieś tam jeszcze skręcimy, na pewno gdzieś skręcimy, jak tylko nam coś się takiego yy, zamarzy. Yy, słów, słuchajcie, kilka jeszcze przy okazji, jak już mam yy, miejsce na karcie, żeby wam coś powiedzieć. Chodzi o tego Junaka sto dwadzieścia trzy, którego dostałem od Almotu. On niestety nie ma cylindra sto pięćdziesiąt centymetrów, ale został za to za, e, zaimplementowany do tego motocykla eksperymentalny tłok i e, cylinder. Na czym ta innowacja polega? Otóż e, firma Almot wykupiła licencję od niemieckiej firmy e, i polega to na tym, że e, tłok jest wstawką tytanową.
I przez to jest troszeczkę inna produkcja, bo normalnie jak się produkuje tłok do cylindra, to on ma tam jakieś luzy, żeby po rozszerzeniu się dopasował się do reszty. A tutaj wszystko jest nominalne. Na środku tłoka jest taki tytanowy kapsel, który, że tak powiem, kumuluje tą energię na sobie, co daje dziesięć procent więcej mocy, minus dwanaście procent do spalania, większy moment obrotowy. Czy ja to czuję? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że tak, bo yy, mając takie porównanie do mojego pomarańczowego Junaka, który był totalnie fabrycznie i nie był przerabiany, no to ten ciągnie lepiej. Ciągnie lepiej. Mam takie nieodparte wrażenie, że ciągnie lepiej. Także lecimy sobie, no tylko nie mogę wam powiedzieć niestety, z jaką prędkością maksymalną. On tak w granicach sto sto pięć z tym całym Majdanem e, utrzymuje na trasie. Oczywiście jak jest zniesienie, tam ta prędkość oczywiście trochę spada, ale nie jakoś tam drastycznie. Także po górkach, nie po górkach sobie latamy. Także jest dosyć dobrze. I to by było na tyle z Doboszówki. To jest dzisiejszy kolejny dzień z tej małej wyprawy, która się jeszcze nie skończyła. Mam nadzieję, że dzisiaj dojedziemy do Bieszczady i zakwaterujemy się gdzieś w okolicach Polańczyka. Także sobie polatać jeszcze po Bieszczadach, zanim się zacznie bieszczadzki rajd motocyklowy, a on zaczyna się w piątek. Pozdrawiam serdecznie z Doboszówki. Hej, lewa!